Coraz więcej kobiet decyduje się na powrót do pracy, zanim ich dzieci skończą trzy lata. Motywacje mają różne, za to wspólną potrzebę zapewnienia swoim pociechom troskliwej opieki.
Mamy łącznie trójkę dzieci i aby zapewnić dzieciom rozwój w takim stopniu, jak to jest możliwe, musimy po prostu obydwoje pracować. Poza tym myślę, że nie potrafiłabym się w całości odnaleźć, gdybym spędzała czas tylko w domu.
Ja mam nienormowany czas pracy, z tego względu, że prowadzę księgowość mężowi, ale właśnie idę do pracy. Dwie pensje sprawiają, że stać nas po prostu na ten żłobek. Dziecko jest między dziećmi, rozwija się szybciej, mówi szybciej.
Pracuję pięć godzin, tutaj jest moja córeczka na siedem godzin. Chcąc dobrze żyć, trzeba pracować. No i chociaż nie zarabiamy jakichś, nie wiem, wielkich pieniędzy, no ale zawsze się to opłaca.
Bo z mężem spłacamy kredyt. Nie poradzilibyśmy sobie finansowo, gdybym ja nie wróciła do pracy.
Jestem sama z dziećmi, także gdybym nie pracowała, to po prostu nie miałabym pieniędzy.
Względy finansowe może nie tak bardzo, ale powrót do pracy też, do ludzi. Mam trzy czwarte etatu, ale to jest zawsze coś. To jest zawsze taka odskocznia dla mnie, to jest odpoczynek dla mnie i dla tego małego też ode mnie.
Od października już wracam do szkoły i właśnie dzięki żłobkowi mogę skończyć swoją uczelnię, swój kierunek położnictwo, bo gdyby nie ten żłobek, to po prostu nie byłoby takiej możliwości.
Pomysł na założenie żłobka zrodził się w mojej głowie, kiedy sama zostałam mamą i zauważyłam, że w naszym mieście nie ma żadnego takiego miejsca. Poczułam, że to jest to, co chcę robić w życiu, zmienić rzeczywistość wokół mnie. Otrzymałam dotację z Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Program nazywał się Po klucz do biznesu. Brałam jeszcze udział jako partner prywatny naszej gminy i dzięki temu otrzymałam dotację z programu Maluch. Tętni życiem to miejsce, o tak powiem. I jest praca dla kilku osób i dzięki temu też inne panie mogą pracować, mogą tu swoje dzieci przyprowadzać. Jest to z korzyścią dla wszystkich.
To jest właściwie koło zamknięte, bo jeżeli nie ma żłobków, wtedy kobiety nawet, które mogłyby potencjalnie pracować, nie mają z kim zostawić dzieci. Jeżeli są żłobki, kobiety szukają pracy, z reguły tę pracę znajdują. Nie zawsze jest to praca na miejscu. Ja na przykład dojeżdżam do pracy do Opola. Gdybym się skupiła tylko na, na Krapkowicach, może bym tej pracy nie znalazła.
Otworzyli tutaj w gminie dwa żłobki. Jak widać, one są obydwa pełne. Jest ich za mało stanowczo, mimo że tutaj nie ma tak wielu mieszkańców jak w innych większych miejscowościach, to i tak jest za mało, bo rodzice potrzebują takich miejsc.
Kiedy weszła ustawa żłobkowa, pomyślałyśmy sobie, że to jest ten moment, żeby założyć ten żłobek, żeby spróbować coś zrobić. Byłyśmy dobrze zorientowane, że matki oczekują realizacji takiego pomysłu.
W dzisiejszych czasach, wiadomo, mamy chcą wracać do pracy, nie chcą tylko pełnić roli typowo opiekuńczej. Chcą się też spełniać. Dzieci teraz szybko dorastają, szybko się rozwijają. Rodzice pędzą dzieci za nimi.
Mamy teraz wychodzą z takiego założenia, że dziecko nie jest wiecznie małe, że te dwa lata zlecą i niektóre nawet mają taki pogląd, że nawet gdyby miały oddać całą pensję, to to jest warto, dlatego że utrzymują miejsce pracy, co jest teraz chyba najważniejsze.